To i nagraj. O. Siema widzowie, tutaj Axoo!
Czemu oni są tak dziwnym głosem?
Razem z Bluglutem. Ogólnie Bluglut zrobił już enchant i nie poczekał na was.
Nie poczekałem, ale go nie postawiłem.
Daj mi to.
No.
Chcę siekierę zrobić.
Ej! To dwa serca mi to było.
Lecz ja!
Ej, jak? Na ostatni piksel to wleciało. Tylko potem to, jak coś, to powiedz, co ja znalazłem.
A, 9 diamentów znalazł Bluglut.
No, bo tam jak był ten tunel, to wystarczyło wykopać dwa bloki dalej.
Tam lapisu nie mam.
No, no jest 30.
To 5 mam w skrzynce. Brr, brr, patapim.
Jezu, ile proszę.
Patapim, patapim. Wydajność 1 i wydajność 1. Robię to. Bo nie robię tego.
Wydajność.
Ale gówno!
Dobra.
A, bo to za 7. poziom.
No to sobie. Pokaż, jakie masz wydajność. Weź dwójkę sobie weź. No. Albo nie wiem.
Nie mogę dwójki.
Wydajność to dwa kurde. To za drugi. No to dwa, to masz. To masz.
Gdzie?
No tu za piątkę, nie, to sobie. No to weź to za jedynkę, bo to się niczym nie różni. Za pójdziesz. To wydajność. To przecież tak ładnie wygląda.
I to się rozwali tym?
Może jednak ja to lepiej wykopię.
Ale szybko się rozwala, więc... Dobra, rozwal diamentowym, bo się boję.
Pewnie żelaznym też nie się da, ale...
Dobra,
Wolę nie ryzykować.
ja idę do netheru.
<laughs> Jak się wywalisz, to ja nie idę po twojej ten.
Na dzisiaj. Idziesz ze mną?
Nie.
Tak. Nie. Będziemy wywalać siekiery.
No weź, ja chcę tego. Ja chcę...
Dobra, zrób tą podziemną. No.
Robisz mi żelazną łopatę? No please.
Nie zrobię ci, ale nie było dać tyle. O, a co skaczesz? A co ty skaczesz? A po! Został skryta.
Nie mam patyku.
Daj mi patyków. Daj mi 4 drewna, to zrobię mi sobie. Zrobię patykowy. Parówy. A nie wiem, co mi...
Nienawidzę budować miejsca pod enchant, bo zawsze nie wiem, ile bloków jest potrzebnych.
Ja też.
Enchant stoi tu. To sobie nie widzę, to tu i tu. I tu i tu.
Łopata. Trzymaj się, kiera, łopata, krowa, dupa.
Jak to się nazywało?
Q.
Q. No nie Q, tylko Q.
Q.
Q! Tak.
Dobra.
Papierosik, papierosik. Mało jedzenia mam.
Bigos pachnie jak bigosik, ananasik, ananas. Papierosik, papierosik,
Dzisiaj idziemy do Netheru i zbieramy 30 level.
Nie, nie, nie 30.
30. Iron Golem, zabijamy go.
Nie, zbieraj tego.
Czego?
Ej, po co ja ci komuś małą farmę trzciny? Po prostu zbierz trzcinę i postaw.
Ja nie mam trzciny jak w Netheru.
Ale potrzebujemy.
Nie potrzebujemy.
Potrzebny.
Nie.
Tak.
Luz. O.
No.
O. La, la, elefante.
Mój skill.
Co?
Ludzie, trzeba to wymierzyć, ja. Wymierzyłem. Dałeś mi łopatę, nie?
Nie.
A ja dobrze z niej nie korzystam.
Okej. Ale i tak mamy 30 żelaza.
Jesteśmy
Zobaczmy, czy zabije pająka na hita. Czemu to nie zabija pająka na hita?
Bo ludzi się zabija, młodych
Ale pająka!
Nie wiem.
Przecież to żelazna siekiera go zabijała na hita.
Nie, nie, nie na hita. Chyba na dwa hity go to zabijało.
9 obrażeń. A zombiaka palącego się?
Na cztery.
Nie, siekiera nie zabijała na 4. Siekiera na 2 zabijała. To nic nie patrzę. Kilo zabijał na 4 zombiaka.
Tak, Kill of Sigma.
O, Enderman.
Demon.
Tak, Enderman. Ty, papierosik, papierosik.
Bigos pachnie jak bigosik.
Ja go w wodzie.
No dobra.
Leży.
Ty idziesz do Netheru.
Tak.
A czego No i fajnie.
Perła!
Czego szukasz?
Kwarcu.
No. A to kwarcu to jest mega dużo tam.
To git, bo ja chcę level sobie nazbierać.
O Jezu. Jezu, jak to się teraz... Dobra, tu pomieszczenie będzie już dobre. Czekaj, tu będzie dobre, no. Czekaj. Jeśli tu będzie enchant stał, to bookshelfy, to biblioteczki, to będzie tu, tu, tu i tu.
Brr, brr, patapim.
Tu to nie.
Patapim, patapim. Ile zombiaków?
Tu nie.
Na hita?
I tu nie.
Szczerze opłacało się robić tą siekierę.
O, jest! Zrobiłem to! Teraz tylko jeszcze podłogę i teraz tylko biblioteczki.
My szukający węgla. Węgiel jest pod naszym domem!
A ty chcesz sobie zenchantować trochę ten diamentowy?
Kilof?
No.
Szczerze to mogę.
No to zenchantuj sobie. Myślałem, że wziąłem enchant.
Nie bój nic, przecież ja go mam.
No tak.
Takiego nie mam, ja takiego.
Ej, a żółw jak się zabije, to ten, to wypada z niego.
Nie. No to trzeba tego małego. Trzeba obciąć jakoś, nie wiem, nigdy nie robiłem tego małego.
Mogę zrobić nożyce.
Ale to muszą te jaja być, ty musisz te jajca zabudować jakoś, żeby te moby ich nie zdeptały.
O Jezu.
To jest czarna magia.
Gdzie one te jaja spuszczają?
<laughs> Nie wiem, gdzie kładą jaja na piasek.
Żeby się zakopują, nie?
Ej, bo pod naszym domem jest cały ten. Cały, pod naszym domem jest kopalnia węgla.
No. No. Co? Jak będę wracał, to posadzę ją.
No i dobra, to zbieraj.
Zbierałem. 4, 3,
Ej, jeśli się nie mylę. Kurde, mylę się.
6 mam. Dobra, jak wrócę z netheru, to sobie ten zbiorę tamtą trzcinę.
Ej, mam pomysł, patrz. I tu będą, gdzie? Tu będą biblioteczki.
On mnie atakuje od razu. On mnie od razu atakuje.
Czekaj, bo ja enchantu nie mam.
Przynajmniej nie zrespiliśmy się na najgorszym.
No, jesteśmy przy najgorszym.
Nie.
Ten bazar to najgorszy.
Nie, najgorszy jest ten piasek dusz.
A to też tu jest.
Chyba.
To jest najgorsze? Oprócz tego update'u, który teraz dojdzie z tymi Happy Ghastami. Bo wtedy to jest mega fajny biom.
No.
Po tym update'cie.
Ale teraz, bo tam to i tak ja
Ty zarąbałeś lapis? Nie, nie zarąbałeś, to dobrze.
zarąbałem z mojej skrzynki.
To jest nasza skrzynka.
No tak, ale to moja.
Sprawdźmy, co mi Sprawdźmy, co mi wyleci na kill off.
Może po mojej stronie. Wiesz co, ja nie zbieram kwarcu po to, żeby mieć kwarc, tylko ja zbieram kwarc po level.
Ej, bo patrz! Pamiętasz tego teksturpaka?
No.
To mi to nie pokazuje, czy to jest wydajność 1, czy co. Włączałem to już debilu. Ja już nie dostałem, nie? No i teraz mi pokazuje, że
Weź to za jeden.
wydajność 1.
Zaklinacz.
No i chociaż ty też to masz.
Jesteś zaklinaczem. No.
A bo ja mam dyplom żarko.
Ej, oni mnie biją? Nie, na szczęście nie, to nie są te szmaty.
Jakby ty wiesz, że wiesz.
Nie wiem, tam jest ten bo jestem za...
No to masz. Zwrot do nadawcy. To jest achievement, którego zawsze nie mogę zdobyć.
A jak to się ten...
Że jak Tak.
A, że odbić tę kulę gasta i żeby... A to po prostu musi trafić, czy musi go zabić?
A ja to musisz go zabić.
O Jezu.
Prosto w ogień. Ja chcę mieć wytwórcza, wytwórnia, wytwarzacz.
Co?
No bo to jest wytwarzacz, to się tak nazywa.
Wytwórcza wytwórnia wytwarzaczy.
Bądź obok wytwarzacza, kiedy ten wytworzy wytwarzacz. <laughs> Nie, bo to jest takie coś do mechanika.
12 level, bo ale jak doszłem, to miałem z 6.
No ja mam 9. Mój hełm, ten złoty ma 2. A to ciernia trójka to dobre było.
No dobra, ale szkoda, że nie na żelaznym. Albo na diamentowym.
Ej, robić diamentowy miecz? Mam 4 diaksy.
Nie wiem, jak chcesz, ja wolę siekierę. Sam mówiłem, że siekiera jest bardziej.
Wiem, ale jak walniesz skryta, to jest lepsze.
Ale też do zbierania drewna.
Zobacz. A wiesz, jak ja widziałem w filmik?
Jaki?
Że jeśli masz na przykład wydajność jedna, że jak masz jakieś słabe rzeczy, nie? Enchanty, to możesz...
No.
Znaczy, jak masz jakiś enchant, który ci się nie podoba już na 30 levelu, to możesz sobie ten... Jeśli masz jakiś enchant, który ci się nie podoba, to możesz włożyć tam, no cokolwiek, drewniany miecz czy coś i wtedy będziesz miał inne enchanty.
No.
No i to jest właśnie ta kopa. Ej, krowy idą za siankiem.
Nie wiem. Znaczy, krowy tak, krowy tak.
Jak mnie ta trawa w Minecrafcie wkurza. Nienawidzę
Ej, a na Javie te mody są za darmo?
No.
Serio?
No musisz to pobrać. A na Discordzie gdzieś jest to pokazane.
Okej.
Ja właśnie miałem zamiar to dzisiaj robić.
Okej.
Ale co później, ale...
Czekaj, czemu tu jest ten blok od bastionu?
Co?
Nie gadaj, że to jest bastion.
To jest chyba ten sam.
Czekaj, no bo on jest w tamtą stronę.
Oświetlę trochę naszą wioskę.
Dobra. Mam nadzieję, że widzowie coś widzą. Się boję.
Uważaj, bo ja po twojej itemy nie przyjdę, ja ci to mówię.
Czemu?
No bo mam te, bo teraz robię plantację krówek.
Faktycznie. O Jezu, ten bastion idzie jeszcze na dół. Patrz, ten bastion jest jeszcze tam.
No, ej, to może być ten bastion mostowy. Takie coś, co jest mega duże.
To mam nadzieję, że nie z kuszy. Na szczęście to nie ten.
No bo to nie, bo brutale mają tylko siekierę.
No.
Dobra, tu mi nie strzeli. Strzeli. Nie wiem. Strzeli. Leży jeden skibidi. Nie z mieczem. Ty, bo ja umieram. Stefan, bo ja umieram. Stefan, bo ja umieram.
No fajnie. Znaczy,
Jak on tam wszedł? Pojęcia nie mam.
wiesz co ja robię? Stefan.
Co? Co robisz, Stefan? Wiesz, że już mam 16 level.
To teraz się z tym nie wywal, jak ja w tamtym cave'ie.
Zabudowałem tych piglinów, oni tu są.
Serio?
<laughs> Tak.
Ej, masz złoto? Masz diamenty. Masz przy sobie diamenty. Wracaj do bazy.
Nie chce mi się.
Jezu, myślałem, że to brutal znowu, nie? O Jezu.
Szkoda, że z piglinem się nie da zrobić tego z
A co ty chciałeś zwracać? Otwórz ekwipunek.
No strzałę.
Otwórz ekwipunek. Tu masz całe żelazo. 30 żelaza masz.
Jak umrę, to stracimy wszystko.
Nie, nie wszystko, bo trochę jeszcze jest, ale jest mało. 17.
Ja tu robię taktykę.
Nie gadaj!
Chodź do mnie.
Dobra, czekaj.
Czekaj, może dam ci ity, bo ty jesteś bardziej zapoznany z Javą. Weź trochę jedzenia, bo mi się chleb kończy.
O, czekaj, ja sobie robię banię żelazną.
Ja mam
Ale będziesz musiał mnie pokierować, gdzie to się idzie. Gdzie ten filmik trwa?
14 minut.
Szczerze, to ja przez chwilę zapomniałem, że my to nagrywamy.
Aha.
Czekaj, przepalam mięso.
Dobra, zrobiłem tu schodki.
Przepalam mięsko.
Okej. Ojojoj, Bobrito Bandito. O co?
Noż kurde, wychodzę z craftinga, zanim wyjmę tego.
Bobrito bandito. No właśnie tak jak Selito. Teliton Bobrelli.
Czekaj, rozmnożę krówki. Mam farmę krówek małą.
Okej.
Znaczy jak na razie są tu tylko dwie, ale już się rozmnożę.
Okej. A puszki nietoperki.
Perki.
A za co to jest?
No jak rozmnożę zwierzęta.
Okej.
Wytwórnia wytwarza wytwarzacza.
Aha. Nie no, co za ułom. No chodź tu. To chodź do mnie.
Już to mam w ekwipunku.
Jak to ma enchant?
Ostrość 1.
Dobra, zawsze coś.
11 mięska wystarczy?
A, chyba tak. Ja mam 5 chleba.
No i na to mogę zabrać.
Prawie mi tam spadł.
Lol. Gdzie ty jesteś?
Gdzie jest portal? Gdzie jest portal?
No mówisz, żebym cię przyszedł.
A nie, dobra, wiem, gdzie jest portal.
Dobra, jeszcze ziemniaczki mam. Idę do ciebie. Kurde, mam łososia, on cały czas tu wchodzi, to muszę wziąć. Jezu. Dobra, mój set jest w miarę dobry. Znaczy cały żelazny, ale...
Dobra, no.
O, exp.
Ja PDB. Shift. Ja PDB.
No, tylko teraz tego shifta nie puszczaj.
Wiem.
Jezu, wody nie zabrałem. Idę do ciebie już. A ty lutowałeś ten bastion?
Nie całe. Właśnie chcę tylko z sobą zlutować. Bo razem jesteśmy silniejsi. No, zawsze
No mówię, że jesteś słaby, bo jeszcze na drugi dzień to jest bardzo ci dobrze idzie.
zwalczymy więcej niż ja sam.
Taka racja. Kurde, creeper wybuchł.
No, zawsze coś ci pomogę czasem.
No.
Jeśli będzie dzisiaj mój kanał, to wbiję pierwszy film z anarchii.
Aha, będę grał z tobą. Z żelaznym kilofem. Oj, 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 bobrito, bandito.
Tam jakiś chłop przyjedzie.
Co?
Tam jakiś typ przyjedzie. Ja będę live robił, ja chcę live robić z anarchii.
Tylko żeby nie było tak jak na TikToku, że twój filmik ma jedno wyświetlenie. Jak u mnie.
No.
Kurde, no na moim głównym kanale było więcej.
Siema.
Tylko troszkę więcej było. Ale chłopie, tam było 300 pod moim pierwszym filmem. A pod moim pierwszym filmem tutaj, gdzie jest lepsza grafika, mam lepszy głos, jestem starszy.
Gdzie jest to?
Chodź. Trzeba przejść parkour. Tutaj.
Prawie wpadł do lawy. Chciałem wodę wylać. No to chyba nagrywa.
No wiem. Czy ty chciałeś mnie zrzucić?
Nie chciałem się odsunąć, żebyś nie spadł.
Okej. No i ogólnie to jest Bobrito. O, tutaj chyba trzeba zejść.
To jest ten sam bastion?
Tak, i tam.
Dziękujemy.
No ja.
Pigliny. Tu jest?
Skrzynka!
Gdzie?
Na dole. Ja mam bloki kwarcu.
O Jezu! W tej skrzynce może być ta kapelusz. Tam jest brutal. Tam jest brutal. Ja tam widziałem brutala. To jest jednak bastion mostowy.
Widzę brutala. Kurde, jakbyśmy mieli łuk. Łuk. Ja mam perłę, ale nie będę z niej korzystał.
Po co ci perła?
No, żeby się tam te... Ja widzę dwóch brutalów.
No też widziałem.
Okej. Oj, piglin. Oj. Bobrito, jest tu jakaś skrzynka? Nie ma, gdzie ty? Tam.
Bloki złota!
Padłem. Padłem.
O. To są bloki złota. To jest blok złota.
Jak go rozwalimy, to każdy się na nas skupi.
Jakby teraz nie mieli na nas rage'a.
W sumie i tak zawsze mają.
Chodź, może pójdziemy najpierw do tej fortecy.
Chodź! Chodź!
Co?
Skrzynka pewnie tam. Chodź do mnie szybko.
Tam jest skrzynka u ciebie.
Gdzie?
Tam na dole. Patrz u mnie.
Pomóż! Umieram. Dedam. Kurna, moje itemy się spaliły w lawie.
Tak.
Zobacz, co jest w skrzynce.
Chłopie się tu obudowuje, żeby mnie żadne gówno nie walnęło.
Oj!
Dobra.
Ja pierdzielę, ale gówno.
Ops. Ja stąd idę.
Uciekaj stąd, żebyś jeszcze ty nie zginął w lawie.
Diaksy.
Żelazo.
No i trudno. Bierz jakiś item.
Mam trzy patyki. No to jestem goły i szczęśliwy, no świetnie.
No może zaraz skończymy ten filmik, ja sobie pójdę z tej fortecy. Seta syru.
Wiem. Dobra, będziemy kończyć ten film, nara widzowie.
Może za chwilę będzie kolejny.